Witam wszystkich hodowców. Wczoraj tam nagrałem filmik. Dziś zaprezentuję takie. To jest samiczka taka. Tam kolega był zainteresowany. Taka barwa jest tej samicy. Pokażę samca później od niej. Taka klasa. Barwa fajna. To jest numer obrączki sto osiem siedemdziesiąt pięć. To jest samczyk takiej barwy. Piękny samczyk. Nietypowa barwa. To jest to wszystko po opalach, daleki dystans. To widać, jak są gołębie poskładane. Piękne. To jest numer samczyka sto osiem sześćdziesiąt siedem. Piękne oczko ma samczyk. Tu jest samiczka, może być do niego. Widać, jak zbudowana jest pięknie. Kawał samicy. Skrzydło jakie. Ale piękna też samiczka. Numer samicy sto osiem pięćdziesiąt osiem. Barwa. Jeszcze raz pokażemy może plecy, jakie ma. Piękne. Tu jest szpaka dla kolegi. Dopytuje się, jakie plecki. Piękna szpaczka. Będzie widział już dzisiaj. To jest numer sto osiem osiemdziesiąt. sto osiem osiemdziesiąt. Skrzydełko fajne.
Też tutaj taka fajna, fajna jest. Jak będzie zainteresowany, to tu jest samczyk jeszcze. Ten, co mówiłem wczoraj na filmiku. Piękny samczyk. To do tej pstrej. Tam kolega się dopytywał. A też poskładany jaki fajnie. Ciągnie wszystko w dół. Takie skrzydełko. Się zaraz uspokoi może, to jeszcze raz go zaprezentuję. O. Teraz spokojny, ale fajnie. Fajnie poskładane. Barwę, bardzo ładna. Nerwowy, nerwowy jest. To są gołąbki, wszystko na dalekie loty. Jeśli kogoś interesują takie gołąbki, to wysyłka będzie możliwa. Tam jest koszt. Dzwoniłem do prywatnego kuriera sto pięćdziesiąt złotych. Jakby ktoś był zainteresowany, to można zawsze wysłać. Dziękuję wszystkim hodowcom. Dobry lot.